Siemanko, z tej strony MC Wojownik i witam was w kolejnym odcinku z otwierania skrzynek w LoLu. Teraz też mam 5 skrzynek do otwarcia, także zaczynamy. Przed chwilą skraftowałem kolejny klucz, no i otwieramy. Liczę na ten nowy skin do Diany albo do Kindred. Aha. No Warda dostałem, no to nie za fajnie. Dobra, lecimy z kolejnym. No dobra, przynajmniej skin. Chyba się nie da go dostać albo coś. Nie wiem, co to za znaczek. No naprawdę. No dobra, jeszcze mamy dwie skrzyneczki. Kalista. No nie za fajnie. I ostatnia skrzyneczka. Szakon, naprawdę. No dobra. To sobie coś może... Nie, w sumie nic nie ma do craftowania. Ale sobie zdisenchantujemy. Bo w sumie potrzebuję esencji. Nie chcę go ani aktywować, ani nic. Relolować też nie chcemy. I Rengara też. Dobra, Kalistę sobie zostawimy. Bym sobie zrobił szósty level na Vayne. To zrobimy sobie. No i super. Karty sobie zostawię. A co z tym zrobić? Czy wylosować jakiegoś? Dobra, nie, jak coś to tym się zajmiemy w kolejnym odcinku. Także ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Narka.